Zaskakujący zwrot w sprawie Ewy Minge. Tydzień po aferze projektantka wróciła do ''TzG''. Ewa Minge i Michał Bartkiewicz są jak na razie jedyną parą, która decyzją widzów pożegnała się z udziałem w Tańcu z Gwiazdami. Chociaż odpadnięcie projektantki z dalszej rywalizacji o kryształową kulę odbyło się w atmosferze skandalu, zaledwie tydzień później 58-latka znów pojawiła się w studiu. O powodach swojej decyzji opowiedziała w jednym z najnowszych wywiadów. Wielki jubileusz Tańca z Gwiazdami. Za nami trzeci odcinek aktualnej serii Tańca z Gwiazdami. Chociaż tym razem żadna z par nie odpadła z dalszej rywalizacji i wszystkie duety pojawią się znów za tydzień na parkiecie, nie brakowało emocji. Studio tanecznego show telewizji Polsat odwiedził bowiem tłum gwiazd znanych z poprzednich edycji programu, a wśród nich znaleźli się zarówno trenerzy, tancerze, jurorzy, jak i byli prowadzący. Co ciekawe, na miejscu nie zabrakło także Ewy Minge, która w drugim odcinku rozstała się z ''TzG'' w dość burzliwej atmosferze. Po ogłoszeniu decyzji widzów projektantka nie kryła emocji i odgryzła się Rafałowi Maserakowi za rzekome ośmieszenie jej przed widownią. Dziękuję ci, Rafale, za to, że ośmieszyłeś nas na koniec, robiąc figurę, którą zrobiłam. Myślę, że to jest klasa sama w sobie, powiedziała, nie kryjąc oburzenia. Ewa Minge wróciła do Tańca z Gwiazdami. Nic więc dziwnego, że pojawienie się 58-latki wywołało spore zaskoczenie. O powodach niespodziewanej decyzji wypowiedziała się sama zainteresowana. Moja obecność na widowni to był wyraz szacunku dla stacji Polsat, która zaprosiła mnie do tej przygody. Szacunku i podziwu dla produkcji, wszystkich ludzi, którzy stoją za tym niezwykłym widowiskiem. Byłam tam także z moim partnerem tanecznym Michałem, aby wspierać uczestników, którzy dalej walczą o kryształową kulę, a z którymi się bardzo polubiłam, zdradziła w rozmowie z Plotkiem. Przy okazji Ewa Minge ujawniła, za kogo będzie trzymać kciuki w dalszej rywalizacji. Osobiście kibicuję Maurycemu i ich taniec był dla mnie największą nagrodą za ten wieczór. Jury nie miało dla mnie w tym widowisku większego znaczenia. Oglądanie tak niezwykłego, pełnego emocji programu na żywo z pozycji gościa, widowni sprawiało mi ogromną frajdę. Będę nadal kibicować moim koleżankom i kolegom, dodała. Projektantka zapewniła, że pomimo dosadnego komentarza, o który pokusiła się w poprzednim odcinku, nie chowa urazy do jurorów.
Za tym, co oglądamy na ekranie, stoi potężny zespół fantastycznych ludzi, a jury mają prawo grać w swoją grę, a ja miałam prawo skomentować jej jakość i zasady, podsumowała w tym samym wywiadzie.